W taki sposób szybko odświeżysz swoje skarpetki. Będą wyglądać jak nowe. Żółte skarpetki to problem, który z pewnością Ci się przytrafił, ale istnieje na to prosty sposób. Przygotuj pół litra wody i dodaj odrobinę nadmanganianu potasu. Dokładnie wymieszaj, aż proszek całkowicie się rozpuści. Wlej roztwór do miski z ciepłą wodą i zamocz w nim swoje skarpetki. Pozostaw je na kilka minut, aby mikstura mogła zadziałać. W tym czasie przygotuj drugą miskę z czystą wodą i dodaj do niej wodę utlenioną. Gdy skarpetki się wymoczą, wyjmij je z pierwszej miski i delikatnie odciśnij nadmiar wody. Następnie ostrożnie zanurz je w wodzie utlenionej i odczekaj chwilę. Zobaczysz, jak odzyskują swój biały kolor. To prosty i skuteczny sposób, dzięki któremu zapomnisz o żółtych, zszarzałych skarpetkach i znów będziesz cieszyć się ich świeżym, czystym wyglądem. Twoje skarpetki będą wyglądały jak nowe, a cały proces zajmie ci zaledwie kilka minut.